Wiem, że powinienem teraz faktury drzeć, kilofem uderzać w licznik prądu, robić tak, żebyście zapamiętali ten film i pokazali go innym, ale myślę, że moi widzowie są na tyle inteligentni, że bez tych rzeczy zrozumiecie powagę sytuacji. Chciałem pokazać Wam, co się dzieje teraz w zakładach energetycznych, ponieważ mamy dwa rodzaje taryf. Taryfa energii i cennik. Niby to samo. Taryfa i cennik. Ja tutaj sobie wypisałem, żeby się nie pomylić w nazewnictwie. Cennik standardowy, taryfa standardowa. Mówię cały czas o G11, G12, o taryfach dla domów. Są dwie taryfy, bardzo łatwo się pomylić i bardzo łatwo być wprowadzonym w błąd i mieć zawartą umowę na niewłaściwy cennik, co się zdarzyło kilku moim widzom. Jak ostatnio podawałem ceny energii przy ogrzewaniu elektrycznym pompą ciepła, mówią: halo, halo, nie, przecież są inne ceny. Mówię, jak są inne ceny? Są takie ceny, przecież śledzę cennik. Przysłali mi, patrzę faktycznie, ale patrzę, a tu jest cennik standardowy, nie taryfa standardowa. Wszedłem na Energa Obrót i tu ma główna strona, macie cenniki i mamy cennik standardowy. Wypisałem go sobie, proszę bardzo. W G11 75 groszy za kilowatogodzinę, w G12 87 groszy i 56 groszy w strefie drugiej. Do tego dochodzi opłata handlowa. Dodatkowo co miesiąc płacicie 19 zł 90 groszy. Razy 12 miesięcy to jest tak 240 zł rocznie dodatkowo do tych cen. Ta taryfa weszła od 1 lutego 2026. O, dokładnie to jest w tym miejscu napisane, ponieważ wcześniej obowiązywała ta taryfa. Ona jest do końca stycznia i tu ceny były trochę wyższe. 90 groszy, złoty 48, 68. Ale jest też taryfa. Taryfa Energa Obrót, czyli to, co URE wam gwarantuje, co trzeba z URE mieć ustalone. I ceny, które obowiązują, no, gdzie tu jakieś są daty podane, obowiązuje od 1 stycznia 2026. O, dokładnie w tym miejscu jest to napisane. Taryfa podstawowa G11. Już podaję z VAT-em 61 groszy za kilowatogodzinę, G12 71 groszy i 46 groszy. Nie martwcie się, aha, taryfy handlowej nie ma, jest 0. Nie martwcie się, te ceny mam w Excelu.
Cennik standardowy, cennik, taryfa standardowa. 75 groszy, a tutaj 62 grosze. Różnica 13 groszy na kilowatogodzinie, ale to jest różnica 22% drożej. Jeżeli ktoś was namówi na cennik standardowy, będziecie płacić za energię elektryczną w taryfie G11, czyli podstawowej taryfie za prąd, o 22% drożej niż gdybyście skorzystali z taryfy standardowej, czyli z tej, która została wynegocjowana z URE i obowiązuje wszystkich od 1 stycznia 2026. I nie dość, że płacicie drożej o 22%, to jeszcze dodatkowo płacicie opłatę handlową 19 zł 90 groszy. W przypadku taryfy standardowej nie ma opłaty handlowej, jest 0 zł. W przypadku G12 sytuacja jest podobna. 88 groszy, z haczkiem oczywiście, płacicie w cenniku standardowym, 72 grosze w strefie pierwszej w taryfie standardowej, 22 grosze drożej. W strefie drugiej, czyli nocnej, płacicie 57 groszy albo 47 groszy. Różnica 22 grosze. Fajnie wymyślili, nie? Fajnie wymyślili, nie? Taka nieduża różnica, bardzo podobna nazwa, cennik standardowy, czyli ceny, które oni sami ustalają sobie, dla chętnych, bo kto zabroni wam zawrzeć umowę według cennika standardowego. I taryfa standardowa, czyli taryfa, która jest uzgodniona z URE, podlega tym, jest tą taryfą, która musi być dostępna dla wszystkich. Pamiętajcie o tym, sprawdźcie, poproście innych, powiedzcie innym. Ja podałem przykład Energa, ale powiem wam, że inni operatorzy być może postępują tak samo. Sprawdźcie, czy płacicie, żeby nie skłamać, 62 grosze za kilowatogodzinę, a dokładnie 61 groszy 72 tysięczne. 6172. Z dokładnością do 4 miejsc po przecinku. Dziękuję za lajka. Miłego dnia. Do usłyszenia.